Cześć, nazywam się Dawid Tusz, jesteśmy na targach Expo w Nadarzynie z marką Scrober. Pokażemy Wam dzisiaj na żywo, jak działa Scrober w praktyce.
Cześć, z tej strony Mikołaj. Jestem z ramienia firmy Ferratti na stanowisku firmy Scrober w Nadarzynie na targach Expo. Prezentujemy tutaj oczywiście Scrobera i ich innowacyjne rozwiązania oraz nasze narzędzia diamentowe Ferratti. Między innymi są to puszki do wiercenia, czy chociażby tarcze diamentowe do cięcia różnych materiałów budowlanych. Serdecznie zapraszamy na targi.
Cześć, jestem Jola z Wynalazca TV. Zajmujemy się ochroną patentową innowacyjnych rozwiązań. Ochroniliśmy m.in. Scrobera. Jeśli chcecie porozmawiać o innowacyjnych produktach, patentach, wynalazkach, zapraszamy na nasze stoisko. Jeśli chcecie się przekonać o skuteczności naszych narzędzi,
Serdecznie zapraszamy na targi Expo w Nadarzynie.
Stanowisko D3.11 firmy Scrober, Wynalazca.tv oraz Ferratti zapraszają.